W Starostwie Powiatowym Powiatu Wrocławskiego odbyło się spotkanie Rady Biznesu Powiatu Wrocławskiego. Rada obecnie liczy dwunastu członków. Podczas spotkania została wybrana między innymi przewodnicząca i wiceprzewodnicząca Rady, jak również nowy członek Rady Biznesu. Nową przewodniczącą Rady Biznesu Powiatu Wrocławskiego została Patrycja Popławska, a wiceprzewodniczącą Sylwia Karaś.
Plany, myślę, są takie, żeby bardziej to środowisko biznes, biznesu, właśnie naszych, naszych ludzi biznesu, bardziej ze sobą tak trochę zintegrować i żebyśmy zaczęli współpracować ze sobą, wspierali się nawzajem i też wymieniali się swoim doświadczeniem. Myślę, że to jest bardzo ważne i pomocne dla wszystkich. I każdy jest właśnie inny, każdy prowadzi inną działalność i myślę, że właśnie wymiana doświadczeń przy takiej różnorodności jest jeszcze dużo bardziej wartościowa.
Podczas spotkania Rada powitała również nowego członka, Mirosława Pawlaczyka, prezesa Stowarzyszenia Przedsiębiorców Ziemi Kąckiej.
Myślę, że to będzie dobre przełożenie, jeżeli nasze Stowarzyszenie Przedsiębiorców Kąteckich będzie miało swojego przedstawiciela, jeżeli chodzi o za-, członka zarządu. Od trzydziestu kilku lat aktywnie działam w, w samorządach. Byłem i sołtysem, byłem radnym Rady Miejskiej.
Dzisiaj są zaproszone dwie instytucje: Dolnośląski Fundusz Gospodarczy i Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej. Po co? Ano po to, żeby przekazać wiele dobrych informacji i wskazania po prostu narzędzi wszelakich, po to, żeby ten mały i średni biznes powiatu wrocławskiego mógł się rozwijać.
Jesteśmy specyficzną spółką województwa dolnośląskiego, która zajmuje się jakby wsparciem w zakresie przetargów publicznych, w zakresie kredytów i my poręczamy, gdzie bardzo często brak dostępności kredytu wiąże się z różnego rodzaju koniecznością udzielenia poręczeń, zastawów, hipoteki na przykład. A my jesteśmy właśnie po to, żeby wspierać. Mamy na ten cel dosyć spore środki. Także siostrzana Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej także przedstawi swoją ofertę w zakresie różnego rodzaju wsparcia, chociażby w postaci pożyczek.
I właśnie o to chodzi, że ta aktywność, jeżeli jeszcze będzie po prostu tak wzmożona i różnymi informacjami i tak naprawdę każdy będzie spośród tego wachlarzu różnych instrumentów finansowych mógł coś wybrać dla siebie, to będzie jeszcze lepszy ten powiat, jeszcze bogatszy, jeszcze prężniejszy.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszynko.